No to jak asasyn strzeli, zróbmy tak, że z, jak z asasyn strzeli, skip od
Znaczy-
Ale to musi być zawsze udany skip?
razu.
Podoba mi się, podobało mi się to, że byłem jebanym szeryfem i zdechł chłop jebany, nie?
Tak, zawsze będzie udany skip, więc skipujemy zawsze.
W sensie nawet jak sam siebie zabije, to jest assassin, czy jak?
Tak, to i tak będzie skip.
Okej.
To jak asasyn strzeli, to po prostu skip od razu. Bo to nie ma sensu.
Gdzie jakkolwiek nie zagłosujemy, będzie skip.
I Wlocz na chuj guzik.
To się wydarzyło, że od razu ten.
Szczerze.
A nie, zobaczyłem, że mam jakiś button buzi guzik i byłem ciekaw, co to.
Co to za speedrun?
O.
Aha.
To była jedna jedyna możliwość, żebyś to przycisnął.
O, fajnie.
A, zmarnowałeś
Dobra, to skipuję.
Znaczy, Wlocz,
Dziękujemy.
E,
nie,
<clears throat> Nie no, w
dobra.
Wlocz, mam pytanie, Wlocz, mam pytanie, Wlocz, mam pytanie, czemu robiłeś kluczyki?
sumie, w sumie...
Dobra, no, dobra, pytanko.
Co? A, bo to był ten modyfikator, tak?
Pytanko, pytanie do ciastka.
Dobra, trzeba porobić trochę potrolować.
To?
<laughs>
No.
Co?
Już chyba wiesz.
Dalej, no.
Bo ten, ej, ten guzik to jest modyfikator,
<laughs>
Co tam?
tak? Ten?
To brzmi jak sus
Tak.
Okej.
konwersacja. Tylko brakuje słowa sus sus, sus sus.
Oczywiście co, ja mam podejrzenie, czy może być ciastko z Blueherry i z White'em, mogą być.
Nie wiem, ważne, że się zresetuje i wszystkim kurwa ten czas.
Tak, ale ja już wiem, z czym mogą być i to jest najgorsze, jeśli ktoś myśli...
No caryca, no jak mogłaś?
Nie, źle myślisz.
Zostawcie mnie.
To nie ja.
Coś innego się odwaliło, źle myślisz. Ja wiem, co ty myślisz, ale źle myślisz.
Zostawcie mnie.
O Jezu, wywaliło
Jestem zającem,
O, F dla Ameli.
mnie.
pierdolającym.
Wywaliło mnie. F.
To sadgę. Na lasta akurat.
No i teraz mam bliżej do kurwa zadań. Tak się gra. Dobra, zrobimy tak. Ogarnij Kamaro tą klawiaturę, bo ja ogarnę ciebie.
Kasper, kurde.
Dobra, poczekamy tutaj. Ktoś był. Ta osoba przeszła, to przeszła. My musimy do specimena.
Hmm.
E, Arianex, pytanko.
F.
No.
Którą stroną, wy, którą stroną wybiegałeś?
Kto?
No ty,
Arionex.
Ej, jest, e, jest ten... A nie, bo Amelię wywaliło.
O.
Tak, Amelię wywaliło.
Marię wywaliło, no.
Dobra.
Arionex.
A to ty mówisz do mnie.
No tak.
No, to jak masz te takie, co się śmieci Ala, to zrobiłem kółeczko od prawej w górę i zrobiłem wyżej, jak na kamery.
Fajny jest ten nowy... Nowy ten... Interfejs. Tak szczerze.
K- e, ktoś widział go może, kto naprawiał światło?
Ja... i- Czekaj, ja widziałem tylko Arionexa.
Ale jak naprawiał światła?
Nie, nie. Nie, ja widziałem go przy reaktorze, jak był reaktor, nie przy światłach. Światła poszedł inżynier.
O.
Ja byłem z Maxem w specimenie.
Właśnie się dziwię, jak on naprawiał światła, jako inżynier poszedł.
Ja poszedłem w kurę, nie powiedziałem, że naprawiłem, powiedziałem, że poszedłem w kurę.
Stałeś do końca w tym specimenie z Mąką?
Arionex naprawiał prawy generator.
Chwila! Speci... O, ja byłem
Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To mam-
Nie, nie był z Mąką. Ja wiem, kto był z zającem w specimenie.
Przecież powiedziałem przed chwilą.
Nie, nie byłeś z Mąką.
Nie był, nie był ze mną, ja, byłem lewy, ja robiłem lewy reaktor i siedziałem, przecież skończyłem rundę z tobą w tym adminie.
Powiedziałem, że był.
Ale ogółem ciało jest między kom, e, komsami a tym e, meteorytkami. Weaponsami, sorry. Tak pomiędzy nimi.
Dosłownie pomiędzy. I ja z Kamaro akurat wybiegaliśmy w dwójkę z... O...
E, Zając, z kim byłeś jeszcze raz w tym specimenie, powiedz mi?
Maxem.
Z Maxem, okej. Byłeś.
Wlocz, gdzie byłeś?
Ja w Medbayu.
Ktoś potwierdza?
Ja wyleciałem
Tak, widziałem,
Widziałem tylko kogoś, ale nie zobaczyłem, kto konkretnie, jak wchodził do specimena. Potem był Time Lord, zadziałał i cofnął czas. I chyba wszedł ta, weszła ta osoba do specimena. Bo ja...
Wlocz Maximus na tego killa czyści, kto jeszcze czysty? Kamaro, ja wychodziliśmy z O dwa. Mąka, gdzie byłeś?
A teraz mówię admin z ciastkiem.
Był.
Jak Maximus jest to ja
A Arionex szedł do admina w tej chwili, od lewej.
I- Arionex, tak, Arionex z lewej.
No, Arionex skłamał, Arionex skłamał, mówił, że szedł w górę od świata, od, od...
No,
Skip, skip.
To na Arionexa go.
Znaczy może, może wcześniej, czekaj, Arionex jest byłeś od światła. O, dobra, Arionex.
Arionex był tym. Chciał strzelić randomowo, bo wiedział, że będzie po nim.
Albo- Tak, prawdopodobnie.
Mhm.
Ja still nie ogarniam nawet, jak działa Assassin. Jakbym był, to przerypię pewnie od razu. Jedno serce, znowu ją zabili. Rycz. O nie, to to. Dobra, teraz. Dwa.
Kacper myszka.
Mutuj się.
Trzy.
Udało się. To zawsze jest śmieszne. To jest zawsze śmieszne. A tu nikogo nie ma? Kurde, miałem Time Lorda użyć, ale dobra.
Oj, bo panowie, panowie, mamy minera.
No.
Mamy minera.
No właśnie, mam pytanie.
No właśnie wiem.
Co to jest miner?
Właśnie additional,
E, może, może
Dziury.
additional tunele robi.
tak. Czy w
A,
Additional tunele.
poprzedniej, czy, mam pytanie, czy w poprzedniej rundzie, nie?
kopacz!
E, w górnym tym, dekontaminacji był ten?
Ja mam w górnej...
Nie, nie, chyba nie.
Nie wiem, wchodziłem teraz do deko, mijałem Maxa,
Brązowy.
Brązowy.
ta, dzi- ta dziura...
Poprze- ja się pytam, czy w poprzedniej grze ktoś tam był, czy ktoś widział tam wenta.
No brązowy, my, my wchodziliśmy, ja tam nie widziałem, a ty?
Nie, nie było Wenta wtedy jeszcze.
No to był, powstał w, tamtej, w tej rundzie w takim razie. Mówię, jak...
Chodziłem, powstał, powstał, znaczy,
Wlocz wychodził drugim.
Nie, nie, ja nie widziałem.
ty, Maximus,
W sensie chodzi o górnego tego, tego, to nie, to nie widziałem wtedy, żeby jakiś był.
Bąka był w specimenie.
No ja byłem i mijałem Maxa, mówię.
Maximus też był, Maximus też był w specimenie.
A jak ja już wchodziłem do górnej deko, to już ten went był. W tym problem.
Bo my jak
Ja tylko, że ja wchodziłem od
A, a to
wychodziliśmy z Camaro,
strony.
słuchajcie, to widać przez ścianę jakby, czy ja muszę dopiero jakby zobaczyć to, że...
Nie, ja, wesz, ja weszłem, my weszliśmy z Patrykiem, ja to zobaczyłem i widziałem, jak Maximus tego biega.
A nie, to ja nie wchodziłem do jakby tego pomieszczenia wiodącego do specimena, tego i śluzy tej, nie wchodziłem tam.
Nie właśnie.
Może mogło tam być już wcześniej.
mamy minera. Skip. Jeśli Ionex był naprawdę zabójcą, to tylko miner został.
No tak, bo glitcha chyba też nie ma, bo ten...
Był.
No.
No, chy- no chyba...
Był, te kile w ogóle w tej rundzie nie poszły.
No.
Od razu mówię, ten asasyn jest głupi, nie, że może odjebać kogoś.
Znaczy, to tylko pokazuje, że jest tylko jeden impo.
To nie Camaro od razu po meetingu.
Na dziesięć osiem... Wiesz co, ja bym zwiększył takie tak taski. Chyba.
Taski nie.
Nie.
To impostorzy się opieprzają.
Nie.
Co ty?
Nie, teraz kończymy.
Impostorzy się opieprzają.
Znaczy, taki, znaczy to jest wolno strasznie.
Ta runda z dwie minuty trwała.
Duchy się owalają.
Były trzy sabotaże świateł aż.
No, to może, to może.
To jest wina impostorów akurat, te taski, że, znaczy, że my robimy taski.
A, zaraz to ogarnę. Zaraz to ogarnę.
Param, param, param. Pa...
Eee, musiał pójść chyba pr- jak reaktor, Wlocz leci, leży ten w O dwa. Na dokładnie przy wyjściu tam na dole.
Wiedziałem, że to kurwa.
Kto Wychodził z...
I ciekawostka, tam jest went.
Kto wychodził z górnej dekontaminacji?
Jeżeli tam jest went, to to mało jest istotne. Istotne jest to, że ciało ma sekundę. Nie było przed reaktorem. Jestem na Vitalsach.
Oj, nie, to, to nie ma za sekundy.
Śmierdzi mi tak self-reportem.
No to...
To był górny reaktor, znaczy górny ten.
Nie, to się uda, to się uda mu. To może mu się udać.
E, górne deko? O, w sumie, ej, w, jest went w górne deko, ktoś mógł w sumie skoczyć.
Tak. Nie, otwiera, otwierałeś najpierw pierwsze drzwi.
E, w górnej deko jest went i są dwa wenty, czyli mo mogą się łączyć.
No, chyba, że- Wiem. Fajnie, tylko mówię, że najpierw otwiera się pierwsze drzwi, więc wątpię. Ale ja się pytam, kto był kurwa w górnej dekontaminacji.
Impostor.
Jak się nikt nie przyznaje, czyli...
Sprawdzimy coś na szybko.
Zając, gdzie skończyłeś grę?
Spytajmy reszty, gdzie byli? E, kurwa, nie pamiętam. E, przed komunikatem chyba.
O! Teraz powinno działać.
Się mija,
Max?
Wchodzi, wchodziłem do laba.
mijaliśmy się pod nie?
A, dobra, dobra.
Wchodziłem do laba.
Działa.
E.
Max, właśnie nie, was w dwójkę widziałem jak tam z tego ciastka, e, tak, ciastka.
White'a się nie pytam, bo mam co do niego taką pewną kwestię i wiem, że on jest czysty.
Widziałem, widziałem.
No to osoba z deko w takim razie musiała zabić, I guess. To by miało sens.
Ty byłeś, ty byłeś na Witalsach, tak?
Tak samo Camaro się skanował.
Self-rep. Self, no, mo, może być to self-report, ale mówię, to nie jestem ja. To, jest- to kurwa, to może być...
Każdy tak mówi.
A nie, serio, tu le, ciało leżało, nie widziałem nikogo, kto wskakiwał, bo byłem za ścianą.
E, daj mi skipa, panowie, jeden pasek został, co?
Spoko.
O! Teraz działa. Nie wiem, czemu to się tak spierdzieliło. Tak to jest, jak na nagraniu kombinujecie. Dobra, zobaczmy, tu jest szeryf. Uuu, Brownik.
Chyba.
To był tak oczywisty self-report i to obok ciebie zrobiony self-report, bo to w adminie był. O, w ofisie dokładniej.
Kogo ja zabiłem, lol?
Pajace.
Jezu.
O Boże.
No nie.
Szybko, szybko zadania, może się uda.
Zagrajmy tą grę normalnie.
No.
A nie taka popaga jak wcześniej.
Ja muszę sprawdzić słowo, co znaczy normalnie.
To słownik języka polskiego. Mam w sali od polskiego, mogę ci wysłać pocztą.
Oczywiście jakbym kurwa... Pewnie zginę zaraz.
Serio, serio, co, serio?
O!
Nie udało ci się odbiec od killa niestety.
O, Wlocz!
Ta, caryca od niego odbiegła.
Ale dobra, no caryca zabiła Wlocza, w sumie zasada, ale dobra, okej, dobra, słuchamy.
Ale-
Ja nie zabiłam.
Tylko dwie osoby mnie zabijają.
Ej, tylko wiecie co jest najlepsze?
Cicho, Wlocz, cicho.
Ej, wiecie co jest... Ej, czekaj, poczekajcie. Myślisz, że teraz zabiła Caryca, tak?
Tak.
Nie.
Myślicie, że z lewego reaktora by do, na spokojnie dobiegła?
No właśnie.
A ja nawet nie wiem, gdzie jest ciało, gdzie jest ciało?
Hmm, czyli to nie była, to nie była caryca, caryca jeszcze jedyny kto był tam.
Gdzie jest ciało? Gdzie jest ciało?
E, to był Ari... E, w tym, Medbayu. Jedyny kto odbi... Od...
A.
Jeśli to nie była caryca, jeśli to był Morfik, to jest Arionek w takim razie, bo on był jeszcze wtedy tam.
No nie mogę.
No ja byłam po lewej stronie mapy, nie?
Co tam Mordko?
Znowu,
Amelia nie była, no.
No, no to sorry, ja byłem z Carycą po lewej i to mi się właśnie nie kalkuluje, bo mówię, ja byłem z reaktor, na reaktorze z nią.
Ja bym chciał ten, żeby-
Nie to tak, Arionek przy- wybiega, biegał do e, Witalsów z prawej.
Właśnie ja byłam na lewej w O dwa. Taski sobie robiłam na spokojnie.
Ej, ładne ułożenie jest.
I tu nagle Benz, Wlocz nie żyje.
Czyli Arionek gdzie był Patryk?
Biegał na Witalsy z prawej. Jeśli nie Arionex, to Camaro i self-report.
Nie, to nie ja. To
Nie, Camaro, to nie jest styl Camaro, żeby self-reporty robić.
Znaczy ogólnie Arion, Arionex miał bardzo dziwny moment, bo po, pobiegł na prawy reaktor, później pobiegł w prawą stronę, tam, biegł, tam właśnie biegł Wlocz, po czym się
tak na początku.
Nie, to było dobre, akurat Monka dobrze to zrobił, bo miałem idealną rolę, żeby go
cofnął, po czym znowu- po- po czym znowu biegł w prawą stronę.
Ej, to kto, mam pytanie, kto naprawił prawy reaktor w takim razie?
wpierdolić.
Ja, ja naprawiałem i
On?
Okej.
Maximus. Al, ja albo Maximus, nie jestem pewien, który, bo ja stałem i on stał i...
Klikłem, klikłem very fast.
No ja stałem przy lewym, ze mną była Caryca, więc no.
Tak, to my w dwóch byliśmy, my byliśmy w dwóch y, na prawym, y, Camaro stał na lociku i tyle.
Mogę potwierdzić, że stał przy lewym.
Chwilę muszę poogarniać.
Czyli co robimy?
I najbliżej tego killa był Arionex, Camaro, y, Maximus. Arionex przebiegał z, do Vitalsów z prawej.
Tak. White, mam pytanie.
Nie, najbardziej Arionex.
Tak, White, White, mam pytanie.
No.
Arionex potwierdzasz White'a?
A czemu miałbym go potwierdzić? Ja nie rozumiem teraz, czemu tak mnie stupy o to pytasz.
Pytam się, jak e, mu, White ciebie widział, jak wbiegasz, to możesz go potwierdzić. Jeśli go nie potwierdzasz, to albo jesteś impo, chcesz wrobić White'a, albo White mógł wentować, ale to jest mało prawdopodobne, więc mógł, możesz go wrabiać.
Oczywiście, że mogę go wrabiać, ale wolę wygrać jako Chester i mieć wyjebane na was, nie?
Aha, zajebiście.
Serio?
Mhm.
Ja truki, truki winek stupy, ja nic nie zrobiłem.
Tak. Ale to- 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 To było piękne ogólnie, bo Monka...
Wygrałem, nie?
Y, ja miałem cię zabić, jakbyś ty mnie nie zabił.
Kurde.
Ja byłem snitchem wtedy i to było piękne.
White jest White, White dlatego jest minus, bo na The Other Role miałeś to, że ten, e, mogłeś być
Tylko-
A i-
i ro- loversem, i jakąś inną rolą.
No i pog.
Dobra.
No i pok.
Żyje, no i pok.
Osoba, która to zrobiła, ale później to powiem.
Zobaczymy, jak wygląda granie. Cii.
Dobra, czekajcie, bo nie ma meetingu, weźcie, please.
Przepraszam.
Powiem, o co chodzi.
No możecie dać dokończyć taski czy coś?
Nie.
A nie wiem, go, gonił mnie Monka,
Zrobiłeś.
Co?
więc... Bo mnie goniłeś <laughs> dla pewności.
Nie goniłem, White to potwierdzi.
Nie wiem.
Ja teraz kończyłem kartę.
Nie, można skip, można skipnąć, ja po prostu to zrobiłem, bo kurwa mnie goniłeś i dlatego.
Nie goniłem, White potwierdzi, że wbi
Ej.
White to wbiegał w ogóle z innej strony niż ty.
do, e, do office'a Po prostu.
Jak do Office'a i tak no, ja akurat...
Kamera, powiedz coś.
I się zawróciłem, bo sprawdzałem, kto jest.
Co, Arionex?
Powiedz coś.
Halo?
Nie chcę być pierwszą ofiarą i tyle.
Włocz, powiedz coś. Co kurwa, nie no, jakbym miał ustawionego kamerę głośnie, to prawie identyczny głos mi się wydaje, nie?
Eee, tam.
Dobra, już jestem. Mama weszła do pokoju, ale już jestem. Dobra, to chcę powiedzieć jednej, chcę powiedzieć osobie, zanim skipniemy, która to ukradła, że i tak nie zrobisz nic tą rolą.
Skip.
Okej, okej,
To ja?
O,
to ja?
Byście ukradli?
Byłem altruistą. Przecież mi było.
Ukradłem.
F.
Ale to, trochę, jak jest assassin, to już ma wiecie.
No to teraz Assassin
Ale to jest tak, nawet jak jest, nawet jak jest Assassin, to nie wiadomo, kto to powiedział, kto to jest.
Następną rundę. No nie, no da się wyredukować.
Nie wiem, dla mnie to było podejrzane.
Fajne, trudne słowo.
Dobra, pójdźmy gdzieś tam carkę.
No Jezu, głupie światła, weź się.
Tu, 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 tu.
Zaraz będzie ciemno.
Dobra, ja muszę poczekać. Max jest czysty. Maxio jest czysty, okej.
Dobra, zostawiłam przed chwilą White'a, Camaro i Monkę razem.
E, ja wybiegłem do lawa, z, la, laba. Z kamer wybie- e, po świetle poszedł na chwilę na kamery i z kamer poszedłem do labu.
Maksymu, Maksymus, Maximus się skanował.
No to z-
Ale
Ja teraz byłem z Maxem i kimś jeszcze na skanie.
No ja byłem, ja byłem, ja byłem.
Tak, więc nasza trójka w sumie była razem teraz.
Bo wbiegłem a...
Nie no, ja poszłam naprawić światło, Monka mnie wyprzedził, zrobił jako pierwszy. Czekałam, aż kamuflaż się skończy, gdy zobaczyłam, kto tam był. Został White, Camaro, Monka.
Mąka był tam Camaro?
X D.
Czyż, czyżby nie udało...
Max był na sto procent czysty, więc to był assassin. Bo Max był na sto procent czysty, bo stałem w kolejce po nim do skanu.
Dobra, to mi się wydaje, że ten ktoś, kto wbiegał do nas, mógł może być mordercą,
Okej.
Czyli
ale
Dobra, dobra, mogę
to... ta...
co mówię.
dokończyć? Mogę dokończyć?
Tak.
Więc albo była sytuacja taka, że e, Monka trochę, no po prostu zostawiłam White'a, Monkę, Camaro samych w security po skończeniu kamuflażu.
A czy pytanie, ważne pytanie, White, gdzie było ciało?
No.
E, dosłownie troszkę niżej od wejścia do admina.
No to mógł to też być k- ktokolwiek, kto był na przykład w ofisie czy coś.
A, a chyba.
To nie był w tym. Więc Amelia
Caryca,
No dobra, dobra,
tak.
gdzie byłaś teraz?
dobra, dobra. Ja?
E, ja byłam w weapon-
A teraz dobra.
Powiedz, powtórz jedna kobieta, naraz Caryca.
Weaponsach.
Weaponsy, okej. A Amelia, ty gdzie byłaś?
W labie.
W labie?
Nie wiem dlaczego wydaje mi się, że to jest Caryca.
W labie. Teraz weszłam dopiero, chciałam zrobić teleskop.
Ja?
Ale ty była...
A, a, a gdzie stałaś?
Ale Max i...
Czekaj.
No właśnie, coś tu nie pasuje strasznie, bo my w trójkę tam byliśmy.
A, a gdzie stałaś dokładnie? Gdzie skończyłaś dokładniej?
No teraz prawie, że przed chwilą weszłam dopiero.
A, no to jak wchodziła ten stop, to ja stałem centralnie na, na
No bo
Ale powiedziała, że do teleskopu
teleskopie, to...
poszłam naprawić światło.
szła, a nagle mówi, że dopiero wchodziła do medyka.
No bo szłam do teleskopu i wcho- wchodziłam właśnie. Szłam do teleskopu, szłam w stronę teleskopu, bo...
Nie, nie, nie. Ona naprawdę.
Kinda sus. Znaczy ja bym skipnął, ale kinda sus Amelia.
Ale słuchajcie, nie, Amelia z tego killa jest, Amelia z tego killa jest czysta, bo ze mną się rozdzielała, ona szła
No i Monka za to, że mnie gonił.
No właśnie.
naprawdę w prawo. A ja biegłem w dół i tam spotkałem Camaro.
Dobra, ej. To może...
A Monka na lewo. Nie było tam jedynie Wlocza, yy,
Ja byłem z Maxem i Arionexem. W trójkę się trzymaliśmy.
Tak, i nagle Max tam umiera.
to Caryca prawdopodobnie.
<laughs> Kurwa, ale głosy piękne.
No teraz została sama trochę.
Caryca była, była bardzo blisko killa.
Tylko że już kończyłam tego weaponsa, więc...
A możliwe.
I od razu odstrzeliła, jak tylko się dowiedziała.
Ale w sensie meteoryty robiłeś, nie?
No.
Dobra, trzeba będzie to ogarnąć. Kryjmy się tutaj. A co, ja nie mogę tego? Tu, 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 tu. Okej, trzeba zobaczyć zaraz uważnie.